Witam serdecznie społeczność YouTube'ową. Kolejny materiał, który umożliwi Wam trochę usprawnienie funkcjonowania aparatu oddechowego. Znowu jestem z Amelią.
O, jakoś tak właśnie.
<laughs> Tak wyszło.
<laughs>
<laughs> Także witamy Was serdecznie. No i generalnie z jednym z takich problemów, z którymi się od strony oddechowej często boryka, to jest sama niesprzyjająca, powiedzmy, sylwetka do oddychania.
Okej.
Mamy styl życia oparty w dużej mierze o tryb siedzący.
Czyli to trochę taka.
Tak, dokładnie. Czyli takie, powiedzmy, pogłębiona kifoza w odcinku piersiowym, wysunięcie, tak, protrakcja, jeżeli chodzi o głowę, wiadomo,
Jeszcze to. O.
no technologia, powiedzmy, to jest jakby jeden czynnik, ale może być też czynnik typowo związany z problemami oddechowymi, to też od razu wzmacnia to wysunięcie głowy do przodu, dlatego że osoby, które nieprawidłowo oddychają w ten sposób, ułatwiają sobie oddychanie.
Już całkiem tym górnym torem, nie? Najwyższym, nie?
Tak, tak. A wysunięcie głowy będzie powodować, że w kompensacji jednak te plecy będą potrzebowały się, że tak powiem, zgarbić. No i teraz mamy na to bardzo fajne, myślę, ciekawe rozwiązanie. Tak jak na wcześniejszym materiale Wam pokazywaliśmy, jeżeli ktoś nie oglądał, wróćcie sobie. I jeden materiał wcześniej pokazywaliśmy ćwiczenia, jeżeli chodzi o aktywację przepony i rozciągnięcie tej przepony z piłką. I tak samo wykorzystamy to narzędzie z racji tego, że jest tanie, dostępne dla wszystkich i można wykorzystać w autoterapię. Zresztą tak jak tam się nazywa <laughs> książka Jill Miller, autoterapia.
Dokładnie. Autoterapia oddechowa.
Dokładnie. I tutaj macie własną autoterapię oddechową. Także zobaczycie zaraz bardzo w sumie ciekawe, fajne ćwiczenie. Myślę, że od razu jak położycie się na tej piłce, to odczujecie działanie. Może coś tam poprzeskakiwać w odcinku piersiowym, także się nie przejmujcie, to jest wszystko w porządku, nic się tam złego nie dzieje.
A nawet fajnie. No.
Nawet to taką ulgą jest troszkę, <laughs> jak w chiropraktyce <laughs> własnej. Mamy piłeczkę, którą omówiliśmy sobie na wcześniejszym filmiku. Piłeczka 20-25 cm średnicy, nie napompowana maksymalnie. Czyli zobaczcie, że ona jest dosyć miękka i tak ma być, żeby mogła...
Musi być flaczek.
Tak, lekki flaczek, nie?
No.
No i co? Jak wygląda samo ćwiczenie? Amelia się ułoży.
I teraz można od razu się położyć na nią, ale ja zawsze mówię, żeby zrobić to najlepiej z podparciem głowy, bo nie wiadomo, kto jak zareaguje. Ja ją sobie jeszcze położę wyżej.
Ok. Ona jest tak na wysokości.
Dolny.
Można tak naprawdę ją zrolować też. W zależności od tego, gdzie jest ten łuk, ale powiedzmy, że na szczycie kifozy piersiowej, czyli tego wygięcia w odcinku piersiowym. No myślę, że po pierwsze Amelia to się wyłożyła od razu na ziemię, ale dla większości osób może być trudne położenie głowy.
Więc na przykład może być klocek pod głową, albo poduszeczka, albo potem na przykład własne dłonie.
Tak.
No żeby to stopniować, nie?
Dokładnie.
No.
No, ważne, żebyście jednak, dla niektórych osób może to być dotknięcie nawet, myślę, czubkiem głowy, jeżeli ten łuk będzie dosyć duży.
Można też, wiesz, no zaczynać delikatnie tak.
No, ale powinna potylica dotykać ziemi, nie?
Ale dokładnie.
Powinniście dojść do potylicy. Też wiele osób będzie miało problem, żeby ten mięsień tutaj piersiowy może też być dosyć napięty przez tą pozycję wysuniętych barków, więc rozciągnięcie tutaj na pewno będzie trudne.
Mhm.
To, żeby ręce leżały w taki sposób na ziemi, mogą one nie dotykać ziemi, też może to być często takie ułożenie. Jeżeli chodzi o powiedzmy odcinek piersiowy, no to staramy się dokładnie w drugą stronę tą krzywiznę, albo chociaż do fizjologicznej doprowadzić, albo nawet lekko w stronę takiej lordozy, można by powiedzieć, czyli czegoś, co jest przeciwnością tego garbiku naszego, nie? No i teraz leżymy sobie w tej pozycji, możemy sobie po prostu tak pasywnie leżeć i oddychać i z każdym wydechem coraz bardziej się rozluźniać i relaksować. To jest taka forma, gdzie pracujemy tylko oddechowo. Ręce mamy zrotowane tak, żeby zegarkiem dotykały do ziemi też, nie?
Do ziemi.
Żeby była w rotacji zewnętrznej. No i tak możemy sobie leżeć. Może to być ćwiczenie bardzo relaksacyjne. Wykonujecie sobie wtedy spokojnych 10 oddechów. Tak jak mówiłem, piłeczkę możecie sobie przesuwać w obrębie tego odcinka piersiowego. Nawet bardziej jeszcze przesuń sobie ją w okolice łopatek. Nie? Ok.
Mhm.
Będzie to jeszcze może być bardziej odczuwalne, nie?
I tak sobie leżymy. Możemy też połączyć to z ruchem dłoni, czy dłoni rąk. I wtedy weź Amelia, daj na dół je do mnie, w moją stronę.
Okej.
Jeszcze, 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 jeszcze. Ok. I teraz synchronizacja z oddechem wygląda w ten sposób, że nabieramy powietrze w trakcie robienia ruchu do głowy, do góry, a wypuszczamy powietrze idąc do dołu. Także możecie sobie wybrać jeden z dwóch wariantów, albo wariant statyczny, albo ten wariant już bardziej, powiedzmy, dynamiczny. I tak myślę 10 oddechów, jeżeli ktoś ma dużo siedzenia i czuje, że jednak ta pozycja jest zgarbiona, no to w tym momencie polecam to ćwiczenie wykonywać sobie codziennie. Można je wykonać jako takie ćwiczenie relaksacyjne przed pójściem spać. Także myślę, że to będzie dobra pora. Okej, choć Amelia, powiesz jeszcze też, co czułaś, jak wrażenia były ze zrobienia tego ćwiczenia. Czy czułaś rozciąganie, w jakich miejscach, gdzie ktoś może się spodziewać, że coś tam się poruszy.
Na początku poczułam od razu takie bardzo delikatne pyk, pyk, pyk po kręgosłupie piersiowym.
Mhm.
To było bardzo przyjemne, ale też od razu, wiesz, wiedziałam, że się kręgosłup wyciągnął delikatnie. Ciężko jest rozciągnąć ten odcinek piersiowy. On jest nieruchomy.
No, wbrew pozorom ma najmniejszą mobilność ze wszystkich odcinków, jeżeli chodzi o kręgosłup.
To jest dokładnie. Ale jak tam można jeszcze odrobinkę wyciągnąć tego wyprostu, w pilatesie zwracamy na to też dużą uwagę, no to to potem pomaga nam w tym zgięciu choćby do pierwszego ćwiczenia do setki.
Mhm.
Jeżeli mogę się wyprostować, to też mogę się lepiej zgiąć, nie? Po prostu.
Mhm.
No, natomiast mnie dzisiaj było łatwiej rzeczywiście leżeć ewidentnie z tą piłką między łopatkami, niż niżej, bliżej tego połączenia piersiowo-lędźwiowego akurat dzisiaj, nie?
Okej.
Natomiast to jest ogromna ulga. To jest po prostu otwarcie, to jest pełna pierś i już.
<clears throat> Tutaj jest ta też synchronizacja z oddechem, że jeżeli czuję, że na przykład czuję, że mnie gdzieś tam bolą te plecy, że to się dopiero ustawia, to z każdym wydechem coraz bardziej na tą piłkę się jakby kładę.
O. Kładziesz, oddajesz ciężar ciała.
Tak. Czy że musimy poczuć dokładnie, że ta głowa nam opada, że te barki nam opadają, że klatka się otwiera i tak dalej. I najlepszym momentem jest właśnie zrobienie wydechu, który będzie pogłębiał ten stan i tak naprawdę od strony fizjologicznej przez aktywację przywspółczulnego układu nerwowego ułatwiał rozłożenie się na tej piłce i każdy cykl oddechowy będzie pogłębiał to, co chcemy uzyskać.
No i tam jest fajny feedback na ten tor tylnożebrowy.
Jak ta piłka tam leży, to rzeczywiście tam jest feedback, że ta praca z tyłu żeber jest, nie od dołu.
Okej, to nawet taki dodatkowy jeszcze element. To nawet taki dodatkowy jeszcze element, który można byłoby sobie wykorzystać, dlatego że wcześniej pokazywaliśmy głównie tą przednią ścianę, jak opracowywać. Można by wykorzystać to do opracowania tylnej ściany, ale to nie było naszym głównym założeniem, dlatego że główny problem, z którym tutaj przedstawiamy, to jest zmiana tej sylwetki, niestety obciążonej naszym stylem życia.
No nie.
I myślę, że to ćwiczenie, niezależnie czy ktoś chciałby z oddechem popracować, czy nie, będzie dotyczyć większości osób i jest bardzo uniwersalne, może każdy z Was je wykorzystać. Także to jest druga tutaj nasza wskazówka i ćwiczenie, które wyciągnęliśmy właśnie z książki Autoterapia oddechowa Jill Miller, którą będziemy gościć w Poznaniu 22 września, także wyjątkowa okazja, żeby spotkać się z autorką książki, porozmawiać z nią w fajnej atmosferze. Również można zabrać swój egzemplarz.
Książki, tak, do podpisu przez Jill.
Tak, ale najprawdopodobniej również będziemy mieć dla wszystkich uczestników takie książki, także tak samo zresztą jak i piłki do treningów w ramach tego, tak, w ramach tych,
Dokładnie. I tą, i te malutkie dwie.
tak, także cały zestaw jest też w cenie warsztatów, nic nie potrzebujecie ze sobą zabierać, poza możliwe, że matą po prostu. Także takie tutaj nasza kolejna wskazówka. No i całą społeczność moją YouTube'ową, która chce mieć usystematyzowaną tą wiedzę, po którą sięgacie właśnie na tym kanale, będzie mogła sięgnąć sobie do darmowej strefy na platformie Discord i tam macie to wszystko ułożone w bardzo ładny, czytelny sposób. Plus jest dostęp do społeczności, która już tam się znajduje w znacznej ilości i można też wraz z nimi rozwijać się, zadawać pytania,
Jasne, dyskutować.
dyskutować. Będzie to na pewno projekt przyszłościowy, który będzie rozwijany i jeżeli komuś brakuje wsparcia albo chciałby się podzielić swoimi osiągnięciami czy swoimi doświadczeniami, to również tam przestrzeń znajdzie do rozwoju i chcielibyśmy, żeby taka społeczność powstała, dlatego że jest dla nas to również mocnym bodźcem rozwojowym. No i sam jestem ciekaw, do którego stopnia może się to po prostu rozwinąć.
No. <laughs>
Ciekawa, ciekawa sprawa, ciekawy nowy obszar wykorzystania technologii i połączenia jej z taką rzeczywistą społecznością, którą mam nadzieję uda się rozwinąć. Także dziękujemy i zapraszamy za tydzień.
Dziękujemy. Do zobaczenia.
Hej!